Dzień dobry. Zanim przejdziemy do głównego wątku, jakim jest system bezpieczeństwa żywności w Polsce i jakość polskiej żywności, to kilka słów takiego raportu w sprawie suszy. Szacowania trwają w tej chwili w 1586 gminach. Suszą jest dotknięte, to są dane na wczoraj, około 175 tysięcy gospodarstw na powierzchni około 2,5 miliona hektarów. Przygotowujemy program pomocowy. Chciałbym, żeby on jak najszybciej zaczął funkcjonować, chociaż zdaję sobie sprawę, że szacowania, również korekty tych szacowań, ponieważ raporty dekadowe Jungu w Puławach wskazują, że susza nie ustępuje i w niektórych regionach Polski może również wywoływać skutki na tych uprawach, które nie były jeszcze tą suszą objęte. Dlatego te szacunki mogą się zmieniać. Czekamy na bardziej precyzyjne informacje od wojewodów, ale niezależnie od tego na Radę Ministrów w przyszłym tygodniu przedstawię projekt specjalnego programu, który po przyjęciu przez Radę Ministrów pozwoli Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa rozpocząć przyjmowanie wniosków o pomoc ze strony rolników. Zasady pomocy będą takie same jak w zeszłym roku, czyli te wszystkie formy znane już z rozwiązań od 2015 roku związane z kredytami, pożyczkami, prolongatami, umorzeniami podatku, składek KRUS-u czy też czynszów dzierżawnych w przypadku dzierżawy od państwa, ale również utrzymujemy to, co w zeszłym roku było przez rolników bardzo cenione, czyli bezpośrednią pomoc finansową dla tych gospodarstw, w których oszacowano straty w wysokości podobnej jak, takiej samej jak w zeszłym roku. Więc jeżeli będziecie Państwo jeszcze mieli jakieś szczegółowe wyjaśnienia, mogę również podać dane z województw. Od szybkości pracy komisji i zatwierdzania protokołów szacowania przez wojewodów zależy, jak szybko rolnicy będą otrzymywać wsparcie. Na początek chciałbym, żeby ci najbardziej poszkodowani korzystali jak najszybciej. Rząd przeznacza na wsparcie zarówno tego programu suszowego, w cudzysłowie, ale również tych nieszczęść, które od początku roku miały miejsce. Były gradobicia, w niektórych województwach były podtopienia, były przymrozki, więc na początek jest to pół miliarda złotych i jeżeli skala strat będzie się zwiększała, to również będą w ramach budżetu państwa przesuwane dodatkowe środki. Przypomnę, że w zeszłym roku pierwsza propozycja czy pierwsza wersja programu Opiewała na kwotę 750 milionów złotych i wydawało się na etapie liczenia sierpniowego, czyli prawie że analogicznie jak w tym roku, że te 750 milionów wystarczy. Później jednak skala suszy się powiększała, dlatego została kwota zwiększona do 1,5 miliarda złotych, a na koniec w listopadzie, kiedy jeszcze były składane wnioski, przesuwałem kilkakrotnie termin, kwota ta wzrosła do 2 miliardów 215 milionów złotych. Prawdopodobnie w Polsce również to będzie kroczące, ale dopiero wtedy, kiedy będziemy mieli precyzyjniejsze, narastające dane, będę mógł powiedzieć, jaką ogólną kwotą ta pomoc się zakończy. Na koniec chcę poinformować, że wystąpiłem do Komisji Europejskiej również o wsparcie ze strony Funduszu Solidarności. Wydaje się, że po to Unia Europejska jest wspólnotą krajów, żeby w sytuacjach trudnych również ze środków odłożonych na ten cel przeznaczanych również uzyskać wsparcie. Mam nadzieję, że Komisja potraktuje to poważnie. Będę rozmawiał również o tym z komisarzem Philem Hoganem, który będzie w Polsce 3 września. To jest jeden z punktów agendy mojego spotkania, również spotkania pana premiera z komisarzem. Ale zdaję sobie sprawę z tego, że stare polskie powiedzenie, jak umiesz liczyć, to przede wszystkim licz na siebie, również i tu będzie, ponieważ młyny unijne mielą wolno. Na przykład niewielka pomoc, jaką uzyskaliśmy z Funduszu Solidarności na klęskę, która w 17 roku, w sierpniu dotknęła część województwa kujawsko-pomorskiego, pomorskiego i jeszcze tam sąsiednie tereny kilku województw, dramatycznego huraganu. Wtedy na wniosek ministra spraw wewnętrznych i administracji Unia udzieliła wsparcia kwotą 11 milionów euro. Kwota nieduża, biorąc pod uwagę wielkość tej straty, ale było to dopiero półtora roku po zgłoszeniu naszego zapotrzebowania. Więc będę apelował do komisarza, żeby było to jak najszybciej, ale trzeba się również liczyć z tym, że główny ciężar wsparcia polskich rolników przejmuje na siebie, podobnie jak w zeszłym roku, budżet państwa. Jest tutaj determinacja pana premiera, który prosiłbym również to precyzyjnie rolnikom przekazał, jak również Rady Ministrów. Rolnicy bez pomocy nie pozostaną. Zeszły rok jest tego znakomitym przykładem. To była największa pomoc w historii 30-lecia wolnej Polski, największa pomoc w Europie. Niemcy, znacznie od nas bogatsze, udzieliły pomocy tylko nieco ponad połowę tego, co Polska, a susza była równie dramatyczna jak u nas.